Witam wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej debacie oksfordzkiej zorganizowanej w Zespole Szkół nr 2 w Swarzędzu. Nazywam się Łukasz Wencel i jestem marszałkiem dzisiejszej debaty. Nasze spotkanie dzisiaj jest szczególnie wyjątkowe, bowiem zaszczycili nas wyjątkowi goście. Witam wielkopolskiego kuratora oświaty, panią Elżbietę Walkowiak. Witam wicestarostę poznańskiego, pana Tomasza Łubańskiego. Witam dyrektor gimnazjum nr 2 w Swarzędzu, panią Marlenę Adolf. Witam dyrektor zespołu szkół w Paczkowie, panią Małgorzatę Szmołek. Witam dyrektor gimnazjum nr 3 w Swarzędzu, pana Waldemara Biskupińskiego. Witam przedstawiciela zespołu szkół nr 1 w Swarzędzu, panią Magdalenę Wojciechowską. Witam przedstawiciela gimnazjum w Zalasewie, panią Stanisławę Ślężak-Chmielewską. Miło mi powitać także uczniów, gimnazjalistów i wszystkich przybyłych na dzisiejszą debatę.
Witam szanownego pana marszałka, panią sekretarz, szanowną propozycję i drogą publiczność. Stanowczo nie zgadzam się z tezą dzisiejszej debaty. Negatywny wpływ gier wideo dotyczy pewnej grupy ludzi. Samo pojęcie wpływ jest zresztą podejrzane, bo sugeruje, że to nie my wykorzystujemy do czegoś gry, ale gry wykorzystują nas. Łatwo w ten sposób uczynić je kozłem ofiarnym. Różne zachowania są uwarunkowane osobistym podejściem do gry, ponieważ równie dobrze ktoś może przeczytać książkę lub obejrzeć film, w którym bohater przejawia zachowania agresywne i taka osoba się z nimi utożsami.
W 2004 roku w Warszawie okazało się, że 12% ludzi gra w gry o treści brutalnej. Są to małe liczby, jestem tego świadom. Lecz po 6 latach liczba ta wzrosła do 92%, co już jest kosmiczną liczbą. Zapewne Państwo zastanawiają się teraz, o co chodzi temu człowiekowi, skąd on wziął te przykłady, pewnie z innej planety. Lecz problem gier komputerowych dotyka każdego z nas, rozwija się wraz z postępem technologii. Chciałbym się teraz odnieść, niestety muszę odrzucić pytanie, gdyż się dokończył mój wątek. Chcę się teraz odnieść do sprawy języka angielskiego. Oczywiście, ja również jestem graczem, nie morduję ludzi, nie chodzę po ulicach, nie wbijam im noży w plecy. Lecz język angielski w grach używany jest to slang, najczęściej obraźliwy. Więc czy nie lepiej rozwijać bogactwo językowe, czytając książki po angielsku? Wydaje mi się, że tak. Niestety ponownie odrzucam pytanie.
A co do rozwoju kreatywności, zawierania znajomości. Czy lepiej pójść na boisko szkolne, pograć ze znajomymi w koszykówkę, zapoznać się z innymi osobami? Czy lepiej poznać, nie wiem, 50-letniego pana Filipa, który podszywa się pod 14-letnią osobę i jego zamiarem na pewno nie jest rozmowa ani zawarcie przyjaźni. A więc zastanówmy się, co tak naprawdę dzieje się z naszym światem. Czemu pozwalamy, aby zabijanie było czymś normalnym, a wręcz na porządku dziennym. Problem uzależnienia od gier komputerowych dotyka praktycznie każdego z nas. Moją wypowiedź pragnę zakończyć cytatem jednego z twórców gry internetowej Baldur's Gate. Ten, który walczy z potworami, winien uważać, by nie stać się jednym z nich. Tym niezbyt radosnym akcentem kończę moją wypowiedź. Dziękuję bardzo.